Reakcja kwasu octowego z magnezem. Do wykonania doświadczenia są potrzebne następujące odczynniki chemiczne: kwas octowy i magnez oraz szkło i sprzęt laboratoryjny, probówka, statyw z łapą metalową i łyżka do odczynników. Zostanie także wykorzystane łuczywo. Do probówki wlewamy kwas octowy i wsypujemy opiłki magnezu. Obserwujemy zachodzące zmiany. Magnez gwałtownie reaguje z kwasem octowym. Podczas tej reakcji chemicznej wydziela się ciepło. Dno probówki ogrzewa się. W celu zidentyfikowania wydzielającego się gazu do wylotu probówki zbliżamy zapalone łuczywo. Powstający gaz zapala się. Towarzyszy temu charakterystyczny dźwięk. Gazem tym jest wodór. Magnez wypiera wodór z kwasu octowego. Produktami tej reakcji chemicznej są sól, octan magnezu oraz wodór.